I psychicznej po tak trudnym sezonie ubiegłorocznym. A jeszcze może dwa słowa o publiczności, która tutaj jest wspaniała. Publiczność niesłychanie obiektywna, oczywiście dopingująca zawodników rosyjskich, e, ogromnie z aplauzem, z flagami, z trąbkami, krzykami, ale jednocześnie wspaniale reagująca na doskonałe występy wszystkich innych zawodników, co, co było podkreślane niejednokrotnie przez zawodników amerykańskich, przez zawodników francuskich, którzy mówią, że wspaniale jest tutaj startować, bo czuje się niesłychaną wiedzę tej publiczności, znajomość łyżwiarstwa i to jest doskonałe.
Podobnie jest w Kanadzie i w Stanach. Tam, gdzie publiczność ma często do czynienia z dużymi zawodami, gdzie wie, na co zwracać uwagę, potrafi docenić wszystko to, co jest faktycznie trudne, a nie tylko efektowne. Uważam, że były to udane mistrzostwa. Ciekawe, pierwsze w historii Mistrzostwa Świata w Moskwie, w stolicy kraju, który jeśli chodzi o łyżwiarstwo figurowe jest potęgą. Tutaj wprawdzie odbywają się co roku albo w Moskwie, albo w Petersburgu zawody Grand Prix, ale jak wspomnieliśmy, nie wszyscy przyjeżdżają na takie zawody ze względów po prostu organizacyjnych. Tam zbiera się tylko część najlepszych na świecie. Teraz, kiedy wszyscy przyjechali na Łużniki, e, wzbudziło to olbrzymie zainteresowanie, było niesłychanie trudno o bilety na ulicach prowadzących do Pałacu Sportu. Można było spotkać znane z dawnych czasów w Polsce środowisko koników, którzy handlowali biletami. No a na dzisiejszych pokazach jest tradycyjnie zresztą najwięcej publiczności, grubo ponad dziesięć tysięcy widzów w Pałacu Sportu.
No powiedzmy jeszcze, że prócz